Witam na kanale Władek cztery. Dzisiaj się zajmiemy zasilaczem warsztatowym, a zrobimy go z zasilacza komputerowego i wtyczki wykorzystamy z elektrozłomu, który mam. To będą wtyczki zrobione z tego, wylutuję to i postaram się to tutaj wpakować i będę po prostu podpinał się pod to dwoma kabelkami. Z drugiej strony będą krokodylki i będę miał po prostu trzy i trzy dziesiąte wolta, pięć voltów oraz dwanaście voltów. Już zakupiłem sobie osobno kabel. To też tak jakby z elektrozłomu, tym, ale to jest sprawne. Dokupiony jest do tego kabel, inne elementy. Nic tylko zacierać ręce i się cieszyć, że będzie po prostu zasilacz warsztatowy taki, jaki ma być, w niskiej też cenie. Dobra, nie przedłużając, lecimy z tym. Dobra, a więc minęło trochę czasu i zasilacz będę go rozbierał i będę po prostu mierzył i wycinał dziury. Mam już wtyczkę wylutowaną. Wziąłem też, przystosowałem te stare kable. O, tu je trochę przerobiłem, żeby było na jedną złączkę. Kable wymieniłem. Taką wpinaną z dwóch stron sobie zrobiłem. To są krokodylki, tak jak mówiłem. Nie wiem, to jest jakieś półtora metra kabla, coś takiego. Pod spód jeszcze dam filc, żeby się nie rysowało. Włącznik. Potrzebowałem rezystorów po czterysta czterdzieści ohmów około, więc sobie po prostu wziąłem, zmostkowałem dwa rezystory, żeby mieć tyle ile trzeba. Dwie diody, czerwona i zielona. No i w sumie tyle. Teraz będę pokazywał, jak to odpowiednio przyciąć, żeby uzyskać to, co chcemy, i będziemy po prostu już to wszystko składali tak, jak się należy. Otwory zostały już wywiercone. Zamontowałem już tą wtyczkę, zabezpieczyłem taśmą. Tutaj też do włącznika, żeby to za bardzo nie zwierało. Nawet udało się to jakoś tak nie porysować tej warstwy ochronnej, bo to jest tak jakby farba. Tu będą nasze diody, tu jest nasz włącznik. No i już się będziemy brali za te kable, jak to właściwie przyciąć. I jeszcze takie jedno, no jak już bierzecie sobie taki jakby zasilacz komputerowy, nawet chociażby stary, ja bym raczej radził go odmuchać. Nie wiem, jak macie sprężarkę, to go w domu odmuchać sprężarką, czy po prostu jakoś go lekko wyczyścić w środku, bo mogą tam być jakieś syfy. No i jak wiercicie te dziury tutaj, musicie sobie to rozmierzyć jakąś, nie wiem, suwmiarką, czy tam po prostu kątownikiem, czy nad linijką.
To nie wierćcie tego, jak jest założone na to, bo opiłki się mogą dostać tu do środka i może być jakieś zwarcie potem. To najlepiej zrobić powoli i spokojnie, żeby wszystko było dokładnie, bo po co mamy to rozbierać dziesięć razy, skoro możemy to zrobić raz, spokojnie, a dobrze. Dobra, bierzemy się teraz za te kabelki. Interesuje nas um, cztery napięcia oraz masa. I jak widzicie, tutaj jest pomarańczowy kabelek i tutaj pisze trzy wolty. Tu jest czerwony kabelek, pisze pięć voltów. Tu jest... E, nie wyostrza się za bardzo. O, widzicie? dwanaście woltów dwa, czyli dwanaście voltów. Tam też wszystko są podpisane te kabelki. I jak jest na przykład też to na minusie, minus dwanaście voltów. O, widzicie? Ten niebieski kabel? O, jest. I pisze tam minus dwanaście voltów. Pod to będziemy się wszystko podpinać. Mamy tu pełno wtyczek. Tu jest jedna wielka oraz mamy tu te mniejsze. Niektórzy mówią na nie mole, molex, ale tu chodzi głównie o to, z jakiego są materiału zrobione, ale nas interesuje głównie ta. Bo tu jest większość naszych kabli, możemy sobie je dociąć tak jak chcemy. Tylko pamiętajmy, bo nam się w ogóle to nie uruchomi, jeżeli nie zewrzemy zielonego kabelka z jakimkolwiek czarnym kabelkiem. Wtedy po prostu się uruchomi nas cały zasilacz, ale jeżeli my chcemy mieć dwa włączniki, nie tylko jeden co jest z tyłu, żeby mieć to podwójną regulację, to sobie trochę to pokombinujemy i z tym włącznikiem i diodami to tak połączymy, żebyśmy po prostu zaświeci się czerwona dioda, jak uruchomi ten guzik, a jak sobie przełączymy to, cyk, zaświeci się zielona i wtedy dopiero będzie napięcie tutaj. Tu jeszcze się poprzykleję karteczki lub napiszę markerem, jakie są napięcia. Dobra, teraz czas to przyciąć i lecimy z tym. Musimy mieć rezystory około czterysta pięćdziesiąt ohmów, ale pasuje, żeby było, jeśli już troszkę powyżej czterystu pięćdziesięciu ohmów, tak byłoby najlepiej. Ja mam tu złączone dwa, bo jeden był za mało, nie miałem takiego, jakiego trzeba. To sobie podpisałem, jak to ma być, żeby wiedzieć, gdzie się przylutować. Wziąłem sobie anody, przyciąłem, bo to dość długie się zrobiło to wszystko. Wszystkie te kabelki przygotowałem do lutowania. I jeszcze pamiętajmy o jednym, bo zauważyłem, że tu był, o, patrzcie, dwa kabelki wchodzą w jeden pin, czyli one są w środku zwarte. Dlatego sobie wziąłem, zabezpieczyłem tutaj tasiemką i też to potem zawrzemy, żeby po prostu wszystko działało tak jak trzeba, żeby potem nie było jakichś problemów. Dobra, teraz będę lutował te rezystorki do tych anód i będziemy się podpinać pod włącznik, żeby zrobić nasz przełącznik. Teraz bierzemy te dwa kabelki, co potem odłoży-, co odłożyliśmy na bok, zwieramy, to się zalutuje i weźmie się tą opaską termoskurczliwą. Pakiecikujemy sobie po cztery przewody z tej samej grupy. Czyli jak tutaj jest po prostu ten segment, o ten prostokąt, to z tego segmentu bierzemy po cztery przewody. Tak wszędzie. Będziemy potrzebowali z czarnych w sumie moim zdaniem sześć przewodów, więc jeden po cztery kabelki, jeden po dwa, a reszta będzie nam niepotrzebna, dlatego najlepiej jest ją wziąć, przyciąć, dać opaskę termoskurczliwą taką większą, nagrzać. Jak już ją nagrzejemy, to końcóweczkę sobie nagrzewamy trochę bardziej i wtedy potem przyciskamy sobie szczypcami i nam ładnie się wtedy to wszystko zatapia. Tutaj też sobie pakiecikujemy sobie po cztery z tych żółtych, tylko że tutaj jest napięcie dwanaście woltów V dwa, a tu jest V jeden, więc ja wziąłem sobie je osobno. Jak coś, to wezmę sobie to jeszcze zabezpieczę. Resztę kabelków na razie bierzemy na bok, bo mogą się jeszcze nam przydać te. No i bierzemy się teraz za lutowanie. Do włącznika to się weźmie, o tak skręci, o tak zalutuje. Dobra, teraz czas z włącznikiem zabawy. Teraz katody obu diod musimy ze sobą zewrzeć oraz połączyć z jednym slotem naszego przełącznika. Teraz do anody czerwonej diody podpinamy kabel fioletowy. Mhm, w ten sposób do rezystora. A, kab- a czerwony jeden kabel prowadzimy też przez rezystory do diody zielonej. W ten sposób. No i teraz na górę przycisku dajemy zielony kabelek. Na drugie wyprowadzenie przycisku, żeby to nam zadziałało. I jeszcze bierzemy sobie albo jeden, albo dwa kabelki czarne, bo to jest masa. I prowadzimy tam, gdzie złączyliśmy te nasze katody. No i teraz trzeba to wziąć, zabezpieczyć, dać tam, gdzie trzeba opaskę termoskurczliwą, gdzieniegdzie też taśmę, a najbardziej wrażliwe miejsca to po prostu zaleję klejem na gorąco, bo to jest najłatwiejszy sposób. Dobra. Jak już zalejecie to klejem, to pamiętajcie, żeby przycisku za bardzo nie zalewać, czyli nie wtłaczać tam jak najbardziej, bo czasem dojdzie do takiego przypadku, że wleje się klej do środka i po prostu tak jakby zaśniedziało, nie będzie przycisk w ogóle działał.
Ja sobie tak to zabezpieczyłem. Te rezystory też, bo trochę za bardzo mi ten kabel wystawał. Dobra jest obcinaczka do paznokci, jeżeli chcecie takie, nie wiem jak na to się mówi, takie włoski obciąć, co wam przeszkadzają, nawet żeby lepiej to trochę wyglądało. Wszystkie kabelki są już zabezpieczone idealnie. Zostało tylko podłączyć tutaj w odpowiednie miejsca. I mam już nawet zapisane, zapisałem sobie na kartce, że pomarańczowy to jest trzy i trzy dziesiąte wolta, czerwony to jest pięć woltów, żółty to jest dwanaście woltów, czarny to jest masa, a niebieski to jest minus dwanaście woltów. Zostało mi to wziąć tutaj, przelutować, zabezpieczyć klejem i złożyć i sprawdzić, jak chodzi. A więc zostało to wszystko już zlutowane. Teraz ważna rzecz, to też trzeba zabezpieczyć klejem na gorąco, żeby nie było zwarcia. A tam, gdzie się tylko ino da, zabezpieczyć tak, jak potraficie, jak najlepiej. Tak jest moje zdanie. E, dobra, trzeba to złożyć i sprawdzamy. A więc tak wygląda efekt końcowy. Już wszystko sprawdzałem, wszystko działa tak jak trzeba. I teraz bardzo ważna rzecz, bardzo Was proszę o skupienie, bo to jest bardzo istotne. To jest urządzenie wewnętrzne z komputera. To, że ma pokryte jest jakąś tam, nie wiem, czy to farba, czy co, to nie zmienia faktu, że to jest, przewodzi to po prostu prąd, bo to zauważyłem miernikiem. Dlatego to najlepiej jest wziąć, włożyć w jakieś opakowanie, które jest izolatorem, zabezpieczyć jak tylko inno się da, żeby nie było przebicia, bo jak będzie przebicie, to nie będzie fajnie, jak nas prąd popieści. Moim zdaniem absolutne minimum to jest taśma izolacyjna na całej powierzchni wszędzie. Tak zrobiłem u siebie. Bo na razie nawet nie mam i tak przy sobie żadnej, żadnego po prostu pojemnika na to odpowiedniego. I ważne, jak zaklejecie to taśmą tak jak ja, izolacyjną, powoli, spokojnie, taśmy nie naciągamy, bo wtedy sama się weźmie, ściągnie do środka i wszystko odklei się, wszystko będzie się kleić. I nie wolno otworów wentylacyjnych w ogóle brać, zaklejać taśmą. To jest bardzo ważne, bo przecież to musi się wentylować. A więc, dobra, pokażę Wam efekt końcowy. O, jeszcze jedno. Jeżeli robicie to, co ja, fajna rzecz. Nie powiem, naprawdę przydatna. Ale jest jedno ale. Najlepiej byłoby, jakbyście nie tylko po mój film sięgnęli, ale też po kilku innych osób, po prostu popatrzeć, jak to się robi. Powoli, spokojnie i dokładnie. Przypominam, że to jest dwieście trzydzieści woltów tutaj wpinane, prąd sieci. I jeżeli będziecie to robić za szybko, niedokładnie, powstanie przebicie, to może, mogą się różne rzeczy stać. Mam nadzieję, że, że Was przestrzegłem.
Nie, to nie znaczy, że tego nie wolno robić, to nie znaczy, że to jest zakazane. To po prostu tu chodzi o to, żeby zrobić to powoli, dokładnie i trzeba mieć jakieś malutkie pojęcie o elektronice, na przykład moje filmy na kanale, nie? Jakbyście pooglądali wszystkie, jakie mam, to już byście mieli jakieś tam już doświadczenie, coś już byście wiedzieli. Dobrze, pokażę wam, jak to działa. Dobra, całość już jest spięta do prądu. Pierwszy włącznik załącza nam diodę, że jest po prostu prąd w instalacji tej, co jest tu. To dopiero nam aktywuje te wszystkie, te wszystkie piny do podpięcia i włącza się wtedy wentylator. Słyszycie? Ma się wtedy włączyć wentylator. Jeżeli wam się coś nie udało, lepiej weźcie to, odłączcie od sieci, odczekajcie jakiś czas i dopiero zacznijcie rozbierać to do środka i patrzeć, co się stało. Ewentualnie sięgnijcie po radę kogoś, co już ma większe pojęcie o elektronice. Dobra, tutaj mamy G N D, czyli po prostu masę. Podpinamy sobie masę, podpinamy, weźmy się, podepnijmy pod pięć woltów, tak? Miernik tutaj jest, tutaj jest. Specjalnie to jest na krokodylki zrobione, żeby mógł się wpiąć choć gdzie. No i dobra, włączamy. A, ta przedziałka będzie w sam raz. Widzicie dobrze? No, powinniście widzieć dobrze. A więc podpinamy się. Minu... O, jest jedno. Teraz... O, drugie. pięć voltów i dziewięć, dziesięć setnych około. Czyli jest dobrze, jest tak jak trzeba. Teraz się podepnę. trzy i trzy dziesiąte volta. Jest. Jest. dwanaście voltów. Też jest. Mamy minus dwanaście voltów po to, że jak sobie ustawimy większą przedziałkę na mierniku i podepniemy się pod dwanaście voltów i minus dwanaście voltów, wtedy będziemy mieli dwadzieścia cztery wolty. To już jest wszystko, jeśli chodzi o tego małego pana. Róbcie ostrożnie, róbcie powoli. Życzę Wam powodzenia i trzymam za Was kciuki, żeby Wam zadziałało. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Widzimy się wkrótce.